Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co ludzie zaoferują mi za tego oto cudownego Titanic Guard Dominusa, który został dodany w tym update'cie. Jest ich tylko 30 existów, także myślę, że oferty za niego będą bardzo ciekawe. Więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I teraz tak widzowie, skąd zdobyć tego Titanica? Powiedzmy sobie na start. Jest nowy event, tak dokładnie Squid Game'owy event. Wchodzicie na losowym świecie, pierwszym, drugim albo trzecim, macie takie oto pomieszczenie, wchodzicie do środka i dokładnie na piątym worldzie jest licytacja, tak, jest licytacja i w tej licytacji macie szansę wygrania 500 huge'y co godzinę albo 5 Titaników co godzinę. A skąd wziąć tokeny na tą licytację? Widzowie, pierwsza mapka, gracie po prostu zwykłe Squid Game. No i za zagranie, jak zajmiecie wysokie miejsce, dostajecie te tokeny. No i tak sobie licytujecie i macie szansę zdobyć takiego oto Titanica. Co śmieszne, ten odcinek w ogóle by nie wyszedł, ale dosłownie 5 minut temu do mnie widz napisał tak: Siema Droverku, chcesz może nagrać odcinek z tradowania tego Titanica? No i pozdrawiam Mateo serdecznie, jasne, że chcę. W ogóle też pewnie spytacie, Droverku, jak oceniasz nowy update? Powiem wam, bardzo fajny do streamów, bardzo, bardzo fajny do streamów, bo teraz codziennie będę mógł z widzami grać Squid Game'a sobie na live'ach, aczkolwiek na odcinki dosyć ciężki, ponieważ no Squid Game'a zagrać? No każdy z was może, nie ma tu nic ciekawego na odcinek tak naprawdę. Dostaliśmy gifty, które sobie dzisiaj otworzę, ale szansa to jest 1 na 2000, no gifty też są troszkę nudnawe, więc do odcinków trochę ciężki content, aczkolwiek do live'a bardzo fajny, bardzo fajny. Więc bym powiedział takie 7 na 10 dałbym temu update'owi, nawet może 8, bo ja robię codzienne live'y, więc wiecie, dla mnie potrzebny jest content na live'a. Przy okazji mamy te 1000 gifcików, zanim jeszcze zaczniemy tradowanie, widzowie, to otwórzmy je sobie, może jakiegoś huge'a fajnego trafimy. I co w ogóle w tych giftach jest? No powiem szczerze, no huge chyba tylko. No i takie tokeny, Ultra Pet Token, boosty, które zwiększają wam razy 2 tokeny na 15 minut. I to chyba w sumie tyle z takich ciekawszych rzeczy, no i huge, tak jak mówiłem. A, jeszcze bym zapomniał, ile taki jeden gift kosztuje. Na moment, kiedy to nagrywam, chodzi po 292 tysiące, więc na taki opening wydałem w sumie 300 milionów ponad. Mam nadzieję, że chociaż jeden huge'ik wypadnie, będę zadowolony Prestoniku. Bo szansa to 1 na 2000 giftów. Mam połowę, może się uda. A i widzowie, to nie jest tak, że gifty są nudne i nie chcesz, Droverku, ich otwierać. Ja bym zrobił odcinek, jak otwieram nawet 100 tysięcy takich giftów, może by mi się udało tyle uzbierać. Tylko problem jest taki, że od czasu, kiedy Preston dał ten cooldown na gifty, że już nie można nimi spamić, to tak fajnie się ich nie otwiera, no bo wtedy otwieraliśmy na przykład, nie wiem, 10 tysięcy giftów w ciągu, nie wiem, 2 minut. A teraz 10 tysięcy giftów to ja bym musiał otwierać chyba z pół godziny. Także no jest to bardzo uciążliwe, jest to bardzo uciążliwe. Ale póki co powiem wam, otwieram te gifty, no i huge'a jak nie było, tak nie ma. A do tej pory otworzyliśmy ich już 500, ty. W sumie połowę otworzyliśmy, halo, halo, gdzie mój huge'ik jest, ja się pytam. No i widzowie, właśnie w tym momencie otwieram moje ostatnie gifciki, zostało ich dosłownie chyba z 30. No i niestety chyba Droverku jest minus 300 milionów. Tak mi się wydaje.
I uwaga, czy coś tu będzie? No niestety <laughs> chyba totalnie nie ma nic. Jeszcze sprawdzę sobie, czy go mam w ekwipunku, ale raczej mi się wydaje, że nie poleciał. Wpisujemy korgi. Tak, widzowie, nie poleciał ten huge'ik niestety. Minus 300 milionów na start. No co, mówi się trudno. Idziemy na Trading Plaza, ale zanim to, gdzie moje maniery? Nie pokazałem wam, jak ten Titanic się prezentuje, bo wygląda w sposób następująco. No bardzo ładny Dominus w klimacie Squid Game. Serio, liczę, że oferty za niego będą kozackie, więc wchodzimy na Trading Plaza i nie gadamy już więcej. I mamy pierwszą ofertę, przy okazji od widza jest to Diamentos. Ziomek daje nam 10 bilionów gemów. Bardzo dużo hype jajuszek, jak widzicie, naprawdę ziomek ma ich sporo, ponad 3000 sztuk. Jakieś jajuszka, jakieś huge'iki, 11,5 biliona, jest to fajna cena, aczkolwiek faktycznie mam przyzwolenie, żeby wytradować tego Titanica, ale za minimum 16 bilionów gemów. Myślę, że na spokojnie jestem w stanie tyle dostać, zwłaszcza że póki co jest 30 existów, więc nie ma co tutaj gadać, pozdrawiam cię serdecznie, Diamentos, ale muszę dać cancela, pozdro wariacie. Bo widzowie, jest pierwsza 35, a do drugiej jeszcze 5 existów przybędzie i ten rap może troszkę spaść. Okej, mamy kolejną ofertę wymiany, no i kolega tutaj ładne huge ma, powiem. Mamy tu takiego Golden Shiny Huge'a, mamy tu Stormagonego Rainbow na przykład, Shiny Stilt Dragona. Co to są za huge, gościu, skąd ty to masz? Marshmallow Agony Rainbow, tu Hippomelon. Dobra, ja sprawdzam, czy nie ma gdzieś backrapa, widzowie, bo ja się tu boję o backrapy tylko. Zobaczmy. Huge Angry Yeti, Huge Chroma Doodle Axolot, tu Shiny Snow Globe Corgi, 1,5 B, co to jest tyle warte? Yo, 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 co jest? Jakie ceny w ogóle szalone. No dobra, no ziomeczek bardzo ładną ofertę daje, chcę tylko powiedzieć. Bardzo naprawdę ładna oferta. Mamy na przykład Comet Cyklop, no co to takiego ciekawego jeszcze, widzowie, jest? Tak naprawdę, no reszta są takie zwykłe huge, bym powiedział. Tu jeszcze na przykład mamy Huge Mr. Kraba wersji Shiny, pominąłem go. Okej, ten ziomek naprawdę ma sporo huge i nie wiem, czy dawać ready. No naprawdę fajna oferta, no 13,8 biliona, tylko czy ja chcę dać ready? Szczerze? Nie wiem, czy widz się z tego ucieszy, spytam go, napiszę do niego, ale myślę, że będzie ciężko. Myślę, że będzie ciężko, no bo to jest niecałe 14B, a z tego co wiem, tego Titanica da się w Pure Gamesach za 14 sprzedać. A tu są naprawdę ciężkie, ale ładne huge za to. Okej, kolega jeszcze tutaj dorzucił ekskluzyw jajka i daje nam 14,5 biliona. Szczerze, ja bym to brał, ale tak jak mówię, nie jest to mój Titanic, jest to Titanic mojego widza, a widz powiedział odrzuć, odrzuć. No wiecie co, z bólem serca pozdrawiam przyjacielu serdecznie, ale muszę dać cancela, bo ja tak szczerze, no chyba dałbym ready, no nie wiem szczerze, ciężko powiedzieć jest, bo to jest rap, przypomnę, ten Titanic będzie spadał, bo existy będą rosły, prawda? Są ciężkie bardzo huge do wytradowanie, typu Mr. Crab, nie wiem, Stormagonka by się akurat sprzedała, bo są dwie Rainbow, ja na przykład uwielbiam Stormagonki, bo mam ich sporo.
Jeszcze dokłada, patrzcie, 14,9, widzowie. Oj, naprawdę muszę się spytać tego widza, czy nie chce. Okej, ostatecznie dopytałem widza. Pozdrawiam JJ, ale niestety muszę dać cancela. Mega pozdro, wariacie, chociaż z bólem serca, bo 15 bilionów. No ale rozumiem też mojego widza, jest to jego pierwszy Titanic, jaki zdobył na 0,8%, czajcie to. Mój widz go zdobył z licytacji na 0,8%. No kolega ma farta ewidentnie. Wow, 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 widzowie, co to za oferta wymiany? Titanic warty 14 bilionów za huge'a wartego 48B? Nie no, tutaj to ja chyba od razu daję ready. Widzowie, patrzcie, jaki mamy W. Jesteśmy na plus 30 ponad bilionów. Nie no, chłopie, chłopie, ja tu chyba ready daję. Nie, a tak realnie dziwne, że taki huge ma taki ogromny bagrab. No ale dobra, no w tej grze dużo huge ma bagrapy. Ale bądź co bądź, Brave, bardzo dobra oferta. Tak naprawdę najlepsza na dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Okej, tu dostaliśmy Titanic Pink Kitsune Fox, hashtag 361 oraz Huge Easter Cata wersji Rainbow. Fajny huge'ek. Nawet dwa Huge Easter Caty wersji Rainbow, dobra. Huge Rainbow Holographic, Huge Dino Dog wersji Rainbow. Spoko, spoko huge. No zobaczmy, jak ta oferta się rozkręci, widzowie. Bo tak naprawdę jest potencjał, żeby się ładnie rozkręciła ta oferta wymiany, bo kolega fajne huge tutaj dokłada. I jednak się nie rozkręciła, dosłownie 10B. No kolego nie, przed chwilą miałem ofertę 15B, za 10 to ci tego na pewno nie sprzedam. A taki Tsunka ma legitny wrap, jakby ktoś pytał, tak? To jest chyba legitny wrap, maksymalnie może 8-9 może kosztuje, ale nie wiem nawet czy tyle. Także Wedi dziękuję, ale totalnie nie skorzystam. Ale pozdrawiam bądź co bądź. Ja mam pewien pomysł, jeżeli widz dał mi pozwolenie sprzedać go za 16 bilionów, to zróbmy tak, żeby ludzie do mnie tepali, składali owkę, wystawmy go na tutaj bufu naszym, czyli na stanowisku, za 18 albo 17 bilionów. Czekajcie widzowie, żeby się nie pomylić, to są biliony? Tak, to są biliony, jeszcze się upewnię, tak, to są biliony. Wystawmy go za 17 bilionów, może ktoś podejdzie, kupi sobie za 17 bilionów, nie wiem, zobaczmy. No ale póki co dostaliśmy ofertę kolejną, zobaczmy kto tym razem, jaką ofertę nam złoży. Super, super bad guys, hello bro. Jaką ty nam chcesz złożyć ofertę, przyjacielu? Pyta się, ile on jest warty i czy jesteś na wideo. No tak, jesteś na wideo, przyjacielu. Dobra, pokaż, co tu proponujesz. Dawaj, byku, ja tu liczę, że dasz jakąś potężną ofertę wymiany. Bilion gemów na start, bardzo fajnie. Jedyny minus, widzę, że dużo tanich huge dokłada. Jak on będzie dokładał ciągle tanie huge, no nie dobije tutaj, nie ma szans, żeby dobił te 15 bilionów. Okej, enchant tu wchodzi, breakables, fajnie, dużo ekskluzyw jajek, czyli dwa całe. No dobra, trochę więcej ma tych ekskluzyw jajek, cofam to, troszkę więcej ich ma. Aczkolwiek, byczku, no to jest połowa wartości tego Titanica, no za tyle nie jestem w stanie się zgodzić. Podziękujmy ładnie, aczkolwiek no daję cancela, chociaż pozdrawiam super bad guys, cieplutko przyjacielu. Ale cancel musiał wlecieć. Kolejna osoba, David, siemano David, wszyscy się ładnie witają, więc ja też ładnie witam, siemano, siemano przyjacielu. Pyta, czy może zaoferować, no czekam przyjacielu, żebyś dał jakąś mocną ofertę.
A tu ziomeczek z automatu daje nam Gargantuana, co nie? To by było piękne. Chciałbym dostać Gargantuana. Jakby ktoś dał Gargantuana z automatu, daje ready. To nie jest tak po prostu, że to jest niemożliwe, żeby taką ofertę dostać, ale ja wierzę, że się uda. Aha, no i jego oferta wymiany, widzowie, to jest cancel. Piszę na czacie, czy może dać ofertę, wysyła mi trade'a, po czym daje cancela. Nie rozumiem tego sensu, ale okej. Chociaż czekajcie, bo chyba miał coś zlokowanego. Dobra, wysyłał jeszcze raz trade'a, zobaczmy. Coś, co ja lubię. Ostatnio sprzedałem za to mojego huge'a. 227 Gargantuan giftów, 358 milionów gemów oraz low tier huge. Nienawidzę low tier huge, no. Czemu akurat low tiery tutaj ludzie składają? No dobra, zobaczmy, jakie tu huge przynajmniej da. Daje dużo low tier huge, takich jak Yeti na przykład. Snowflake Pegasusów. Pochwalę wam się, widzowie, ile tego mam. Patrzcie, ile tego w swoim ekwipunku mam. No jest całkiem sporo. Dlatego mówię, ja nienawidzę low tierów. No nie znoszę tych low tierów od jakiegoś czasu. I zobaczmy, ile mu tutaj rapu dojdzie w tych huge'ach, widzowie. W giftach mieliśmy ile? Czekajcie. 10,5 biliona. Widziałem, że coś tam wrzucał Shiny, aczkolwiek no będę musiał się przyjrzeć temu trade'owi. Widzę popkaty. 11,9, bo się boję, że tutaj dorzuci jakiegoś bagrapa, ale chyba nie dorzucił. 12,3 biliona, 12,4. <laughs> Nie no dobra, chłopie, co ty mi dajesz za esencję? Co to za Snowflake Gift w ogóle? Nie, dobra. Tutaj raczej będzie ciężko. Chociaż te Snowflake Gifty nie są takie złe, tylko selają się 10k under z automatu, z tego co wiem. No ci powiem, ciekawa jest ta oferta wymiany. Nie no dobra, chłopie, co on dał, widzowie? Patrzcie to, co chłop mi dał. Nie, dobra. 75 600 medium Christmas prezentów. Za łączną wartość prawie bilion gemów. Przyjacielu, bardzo dobra oferta, ale no powiem tak, no nie, nie dam tu ready, nie ma opcji. Gargantuan gifty bardzo mi skusiły, huge spoko mogą być, ale co to jest za końcówka? Enchant esencja za 100 milionów, gifty za bilion, które są no tragiczne, bo wszyscy je mają w tych czasach. No i medium Christmas prezenty za bilion, no nie ma szans na to. Pozdrawiam cieplutkę, David, ale daję cancela. Chociaż nie powiem, no końcówka tej oferty wymiany bardzo mnie rozśmieszyła, bardzo fajne rzeczy dołożył. No powiem wam, z trade'a na trade dostajemy coraz lepsze te oferty wymiany. Patrzcie, co tym razem. Huge Player Corgi warty 60 milionów. Chłopie, dajesz mi o 4 razy za dużo, powiem ci. Ty, no kolego, będziesz strasznie na L. Za jednego Titanica, widzowie, taka promocja? Chłop daje 60 bilionów za 14, to mu się totalnie nie opłaca. Powiem ci tak, dałbym ci ready, ale przyjacielu, no nie stać mnie, żeby ci tutaj dołożyć. Naprawdę, nie stać mnie, żeby tutaj ci dołożyć aż tyle. A nie chcę, żebyś był stratny, więc no po prostu chyba dam ci cancela, wiesz? Tu Pet Surge nawet jak ci dołożę, patrz mordo, dam ci wszystko co mam, wszystko co mam. No i nawet tych 60 bilionów nie dobiję, a ja, widzowie, chcę być fair. No nie chcę go skamować, prawda? Powiedzmy sobie szczerze, nie chcę go skamować, on daje zdecydowanie więcej. Ja choćbym tu dobił do 30 bilionów, to i tak jest dopiero połowa tego rapu. Także Zeus, fajny huge'ek, 100% tyle warty, ale daje cancela. No bo widzowie, chcę być uczciwy. Rap za rap, prawda? A tu obok mojego brata bliźniaka, w sensie titanicznego bliźniaka, oglądamy opening ziomeczka. No, Huge Inferno Steel Cat, no tak średnio, przyjacielu, średnio. Ale kibicowałem ci, żebyś Rainbow Shiny trafił. No i chyba wam powiem, że kończymy dzisiejszy odcinek. Dlaczego? Bo cały czas dostaję, no niesamowicie śmieszne oferty, powiem szczerze, bo ciągle dostaję bagrapy. Dosłownie trade w trade dostaję bagrapa. Więc ten odcinek można nazwać najśmieszniejsze oferty za Titanica. Co najwyżej jeszcze takiej jednej oferty na zakończenie poszukam. Może trafimy w tą idealną. Dobra widzowie, jednak się poddaję. Każdy trade to jest albo daj peta, albo bagrapy. Nie ma sensu szukać dalej. Ale jeszcze zanim skończę, mam do was bardzo ważne pytanie. Czy ktoś z was posiada może Gargantuan Hypnotic Kitsunkę? Ponieważ chciałbym nagrać odcinek, gdzie szukam dosłownie, co dostaniemy właśnie z tego Gargantuana. A z tego, co pytałem moich widzów, nikt z nich nie ma, więc może ktoś z odcinka tutaj, kto ogląda, zgłosi się w komentarzu albo na Discordzie. Bardzo bym prosił, jak ktoś z was ma. Spokojnie, nie ukradnę, chcę tylko nagrać odcinek. No i dobra, póki co to na tyle, widzowie, dzisiaj. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zróbmy sobie jeszcze jakiś konkurs na koniec, mianowicie może dzisiaj rozdajmy gemy. 4 osoby po 50 milionów. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały do waszych mailboxów. A póki co to na tyle dzisiaj. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnych odcinków. Siemanu!